Na wieży kolegiackiej wiele razy byłem, ale teraz po zrealizowaniu tego zadania naprawdę można bezpiecznie, spokojnie dotrzeć na sam szczyt. Trzeba pokonać bardzo wiele schodów, ale jak widzimy, widoki z tej wieży są przepiękne na miasto i na okolice i warto. Warto było także dofinansować tę inwestycję, a przypomnę, że to mieszkańcy zadecydowali o zrobieniu ścieżki turystycznej na wieżę kolegiacką, bo właśnie z budżetu obywatelskiego wygenerowano wniosek, na który przeznaczono 200 tysięcy złotych, dzięki czemu można było poprawić dojście w sposób bezpieczny, zrobić oświetlenie, zrobić wszelakie oznakowanie, no i przede wszystkim posprzątać, zabezpieczyć przed wlatywaniem ptaków do wieży. Naprawdę w sposób naprawdę bezpieczny, czysty można dostać się na wieżę i myślę, że można powiedzieć, że mamy kolejną atrakcję turystyczną w Głogowie. Warto przychodzić do kolegiaty, warto zwiedzać ten piękny zabytek i podziwiać kolejne etapy jego odbudowy. No, oprócz tego, że mamy odbudowane sklepienia, oprócz tego, że wieża jest w tej chwili wyremontowana i może być udostępniana turystycznie, to także we wnętrzu trwają kolejne prace, kolejne kaplice, również z budżetu Gminy Miejskiej Głogów, bo oprócz tych 200 tysięcy kolegiata dostała, jak co roku zresztą, dofinansowanie 350 tysięcy i z tego tytułu również szereg prac konserwatorskich we wnętrzu zostanie. Przede wszystkim poprzez nasze Centrum Informacji Turystycznej, na którego otwarcie niedługo Państwa zaprosimy, będziemy chcieli ten zabytek i wieżę promować. Tam w sposób zorganizowany będzie można umówić się wcześniej na wycieczkę, czy to indywidualnie, czy dla grup zorganizowanych.
Także oczywiście profesjonalna informacja i oferta zostanie przygotowana również, jeżeli chodzi o wieżę kolegiacką i całą kolegiatę.